Zespół PCOS, czyli zespół policystycznych jajników, jest najczęstszym problemem, z którym mamy do czynienia u pacjentek w wieku rozrodczym. I tutaj w zależności od symptomatologii koncentrujemy się na różnych problemach. Część pacjentek zgłasza się z powodu nieregularnych miesiączek. Charakterystyka zespołu PCOS to jest właśnie rzadkie miesiączkowanie związane z brakiem owulacji. W zasadzie młode pacjentki, czyli te, które miesiączkują od 3 do 4 lat, mają cykle w zespole PCOS najczęściej rzadsze niż 45-dniowe. Pacjentki starsze, tutaj kryterium rzadkości miesiączkowania to jest to 35 dni. Przekładane to jest na 8 cykli w roku. Czyli to są dane z wywiadu, które ustalamy w trakcie wizyty ginekologicznej. Najczęstszym objawem w zespole policystycznych jajników jest nieregularność w miesiączkowaniu, rzadkie miesiączki. Zwracamy uwagę na objawy androgenizacji, czyli zarówno trądzik, łojotok, czyli tendencję do skóry łojotokowej. Czasami zdarzają nam się również objawy związane z łysieniem androgenowym i hirsutyzm, czyli nieprawidłowe owłosienie, które u kobiet pojawia się w tych strefach androgenozależnych. Jeżeli chodzi o diagnostykę zespołu PCOS, prowadzimy ją w zależności od problemu, z którym zgłasza się pacjentka do gabinetu. Jednym z głównych problemów jest problem z niepłodnością, z uwagi właśnie na rzadkie miesiączki i przewlekły brak owulacji. W zespole policystycznych jajników, czyli w zespole przewlekłego braku owulacji, jednym z głównych problemów jest problem niepłodnościowy. W zasadzie pacjentki te wymagają dokładnej analizy cyklu, bo 70% z nich ma owulacje rzadkie, ale jednak dokonujące się. 20 kilka procent najczęściej ma brak owulacji i one wówczas wymagają już przygotowania do terapii, do procedur indukcji owulacji. Tak więc odpowiadając na pytanie, czy ciąża u pacjentki z zespołem PCOS jest możliwa, oczywiście tak. Nierzadko są to ciąże, które wymagają naszych interwencji, czyli są to ciąże po procedurach indukcji owulacji lub też ciąże po procedurach zapłodnienia pozaustrojowego, ale jest też możliwe zajście w ciążę w cyklu spontanicznym. Czasem ginekolog jest tylko po to, żeby przygotować pacjentkę albo dokładnie ustalić termin owulacji.